Szok w The Voice of Poland. Uczestnik robi to publicznie, a jurorzy zamykają oczy z niedowierzania. Wyciekły kulisy największego buntu w historii programu, to nie był tylko występ, to był gest, który wstrząsnął całą Polską. Wszyscy aż oczy zamykali, uszy zasłaniali, gdy na wizji wydarzyło się coś, co przeszło najśmielsze oczekiwania. W The Voice of Poland doszło do scen, które zmroziły krew w żyłach. Jeden z uczestników, w kluczowym momencie, nagle wypalił to przed wszystkimi, stawiając jurorów w absolutnej kropce. Nie mogli uwierzyć w to, co słyszą, a publiczność w studiu zamarła. Jurorzy The Voice of Poland to elita polskiej sceny muzycznej, ale to, co zobaczyli i usłyszeli, przeszło ich najśmielsze oczekiwania. Program The Voice of Poland od lat dzierży tytuł jednego z najchętniej oglądanych talent show w kraju, hipnotyzując miliony fanów muzyki. Jego misja jest prosta, ale szlachetna: odkrywanie wyjątkowych głosów, szlifowanie diamentów i wspieranie rozwoju artystów, którzy mają szansę na profesjonalne wsparcie od prawdziwych gigantów muzyki. W tegorocznej edycji, niczym królowie i królowe sceny, w roli trenerów ponownie zasiadają czołowe postacie polskiej muzycznej sceny: Margaret, Kuba Badach, Michał Szpak oraz duet Tamsen i Baron. To Dream Team, który miał poprowadzić show do triumfu. Ale czy byli gotowi na taki obrót spraw? Nowym, świeżym, wręcz rewolucyjnym elementem programu jest udział Anny Karwan, która niczym dobra wróżka prowadzi specjalny casting dla uczestników odrzuconych podczas etapu przesłuchań w ciemno. Dzięki temu mają oni drugą, nieoczekiwaną szansę wrócić do rywalizacji, rozwijać swój talent i ponownie zawalczyć o spełnienie muzycznych marzeń, które zdawały się być już stracone. Etapy The Voice of Poland to prawdziwa droga przez mękę, gdzie tylko najlepsi mogą przetrwać. Podobnie jak w poprzednich sezonach, The Voice of Poland składa się z czterech głównych etapów, z których każdy jest kolejnym sitem eliminacyjnym. Przesłuchania w ciemno to absolutny wir emocji, jeden z najbardziej wstrząsających momentów programu. Trenerzy, siedząc tyłem do uczestników, słuchają wyłącznie ich głosu, bez uprzedzeń, bez oceny wyglądu. Jeśli któryś z nich zdecyduje się odwrócić, to znak, że chce zaprosić wokalistę do swojej drużyny, dając mu szansę na gwiazdorską przyszłość. Bitwy w tym etapie uczestnicy, niczym gladiatorzy na arenie, śpiewają w duetach ten sam utwór, rywalizując o jedno, jedyne miejsce w kolejnym etapie. Trenerzy muszą podjąć brutalne decyzje, wybierając, kto przechodzi dalej, a kto odpada, choć mają też możliwość kradzieży uczestnika z innej drużyny, niczym sprytny lis kradnący kurę.
Nokauty. Na tym poziomie rywalizacji trenerzy sami decydują, którzy uczestnicy zmierzą się ze sobą w pojedynkach. To etap wymagający największej strategii, zimnej kalkulacji i bezwzględności, ponieważ od wyborów trenerów zależy, kto znajdzie się w upragnionym finale. Finał to kulminacyjny moment programu, gdzie najlepsi wokaliści z poszczególnych drużyn walczą o tytuł The Voice of Poland oraz główną nagrodę kontrakt płytowy, który może zmienić ich życie i możliwość dalszego rozwoju kariery muzycznej. Dodatkową atrakcją obecnej edycji jest udział Ani Karwan, która w każdym odcinku bitew niczym anioł stróż wybiera jednego z odrzuconych uczestników i daje mu drugą, ostatnią szansę w ramach The Voice Comeback Stage Powered by Orange. Teraz jednak wydarzyło się coś, co zaskoczyło wszystkich, co zmierziło krew w żyłach. Jurorom opadły szczęki, a publiczność oniemiała. Uczestnik zszokował jurorów, rzucając im w twarz prawdę. Po 11 latach, niczym duch z przeszłości, Maciej Zieliński ponownie pojawił się w programie The Voice of Poland, którym wcześniej brał udział w piątej edycji. Jego niezwykły talent sprawił, że pewnie pokonywał kolejne etapy rywalizacji, a wielu widzów było święcie przekonanych, że zobaczą go w odcinkach na żywo. Niespodziewanie jednak, w momencie najwyższego napięcia, uczestnik wstał z tak zwanego gorącego krzesła i przerwał wypowiedź trenerów, czym całkowicie zszokował zarówno jurorów, jak i całą publiczność, która zamarła w bezruchu. Mogę coś powiedzieć? Słuchajcie, siedziałem bardzo długo na tym krzesełku i bardzo wam za to dziękuję, panowie. Powiem tak, jesteście rewelacyjny i dla każdego z was muzyka jest drogą, z którą wiążecie przyszłość. Jestem w takim wieku, że wiem, co mam mniej więcej ze sobą zrobić i myślę, że sobie bez tego poradzę. Nie chcę wam tego utrudniać, chłopaki. Myślę, że tak będzie łatwiej, panowie, zaskoczył wyznaniem Maciej Zieliński, rzucając bombę w eter. W studiu nagle zapadła głęboka, wręcz uporczywa cisza, a po kilku sekundach zaskoczeni uczestnicy i trenerzy zaczęli spoglądać po sobie z niedowierzaniem, jakby byli świadkami czegoś niemożliwego. Jezu, co on robi w ogóle? Koo? Reagowali zaskoczeni trenerzy, a ich głosy drżały. Baron nie mógł uwierzyć w to, co słyszy, a jego oczy były szeroko otwarte z szoku. Ale do czego zmierzasz? Dopytywał równie oszołomiony baron, próbując zrozumieć ten szalony akt. Wokalista odparł na to z zimną krwią, a jego słowa przeszyły wszystkich. Do tego, żeby Karolina usiadła na moim krzesełku, żebyście nie musieli się zastanawiać. Serio? Jestem tu, gdzie chciałem być, doszedłem do tego etapu, do którego chciałem dojść. Potrzebowałem tego zastrzyku adrenaliny po latach. Wystarczy naprawdę, jest git.
Maciej Zieliński zdecydował się na ten heroiczny gest, by uchronić przed możliwym odpadnięciem z programu Karolinę Szkiłądź, członkinię swojej drużyny. Warto jednak zauważyć, że inni jurorzy wskazywali, że to właśnie Karolina powinna zastąpić go na czerwonym krześle. W całym emocjonalnym zamieszaniu jedynie Paulina Chylewska, niczym generał na polu bitwy, zachowała zimną krew. Prowadząca błyskawicznie zareagowała, przejmując kontrolę nad sytuacją i starając się przywrócić spokój w studiu, które niemal eksplodowało. Maciej, spokojnie. Mam propozycję, żeby Maciek z powrotem zajął swoje miejsce i zostawił tę decyzję wam, co wy na to? Zasugerowała, próbując uratować sytuację. Ostatecznie jurorzy, choć wciąż zszokowani, przychylili się do prośby uczestnika. Karolina Szkiłądź zastąpiła go na gorącym krześle, a Maciej Zieliński odszedł w glorii bohatera, zostawiając za sobą legendę.